Masz wrażenie, że czasem wyglądasz po czterdziestce jak ciotka z działki, tak jak ja tutaj, a bardzo chcesz wyglądać stylowo i świeżo? Chodź, zobacz, co dla Ciebie przygotowałam. Moja propozycja zestawu to boyfriendy, lekko oczywiście luźne, dobra jakość t-shirtu, podwijam właśnie spodnie nad kostki, aby nadać więcej luzu. Do tego klapki, cytrynowa, bardzo odświeżająca marynarka, właśnie z takim fajnym też efektem wow, czyli z takimi różyczkami po bokach. Niby delikatny element, ale bardzo dużo też wprowadza właśnie tej świeżości i takiej nowości do całego zestawu. No i oczywiście tutaj też bardzo duże kolczyki, torebka i oczywiście okulary przeciwsłoneczne. I wcale nie musisz mieć dużo ubrań w szafie. Wystarczą konkretne ubranie, konkretna baza, która bardzo podniesie jakość Twojej garderoby, a Ty będziesz czuła się niesamowicie. Obserwuj mnie po więcej wskazówek stylizacyjnych i przeczytaj opis.